Czerwiec zaserwował nam absolutny rollercoaster emocji, a to za sprawą najróżniejszych wielkich zapowiedzi, które pojawiły się na pokazach. I faktycznie ten miesiąc był tak pełen wrażeń, że prawie nie zauważyliśmy, że to już lipiec. Na szczęście w lipcu też nie zabraknie wielu wspaniałych atrakcji, przyjrzyjmy się im z bliska. Zacznijmy od czegoś, co wskoczyło do czerwcowego koszyczka nowości, ale w ostatnim dniu miesiąca. Premiery aplikacji Xbox na telewizory Samsung Smart T V. Jakimś cudem Xbox wciąż znajduje coraz to lepsze sposoby na świetną zabawę, a ten najnowszy jest niesamowicie udany. Umożliwia osobom korzystającym z usługi Xbox Game Pass Ultimate streamować gry bezpośrednio na telewizor. Nie potrzebujecie konsoli ani niczego innego, wystarczy pobrać aplikację, podłączyć kontroler i boom! Macie dostęp do setek gier z biblioteki Game Passa kompatybilnych z chmurą. A nawet jeśli nie macie Game Passa, nadal możecie streamować za darmo Fortnite'a. Z talentem do tworzenia niezwykłych światów i hipnotyzujących historii Annapurna Interactive zawsze robiła wszystko po swojemu i będzie kontynuować ten trend, organizując swój własny pokaz dwudziestego ósmego lipca, miesiąc po wszystkich innych wydarzeniach. Nie wiemy dokładnie, czego się spodziewać, ale zeszłoroczny pokaz dał nam okazję po raz pierwszy zobaczyć melancholijną, narracyjną przygodówkę Memoir Blue, a także potwierdził datę premiery psychodelicznej platformówki The Artful Escape. Przy okazji obie te gry są obecnie dostępne w ramach Xbox Game Pass i P C Game Pass, gdybyście się zastanawiali, o czym w ogóle mówię. Biorąc pod uwagę wszystkie fascynujące tytuły tego studia, takie jak ciekawie zatytułowany Thirsty Suitors, nad którym trwają obecnie prace, nie możemy się doczekać, co tym razem Annapurna ma do pokazania. Multiversus zapowiada się na jedną z bardziej szalonych gier dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w której postacie z uniwersum Warner Brothers Staną do walki w platformowej bijatyce free-to-play. To oznacza starcia Batmana z Królikiem Bugsem, pojedynek Stalowego Giganta ze Stevenem Universe, a nawet Arię Stark walczącą z Velmą ze Scooby-Doo. Mamy tu do czynienia z całkowicie absurdalnym scenariuszem, jaki tylko pięciolatek ogarnięty cukrowym szałem może wymyślić i dlatego nie możemy się doczekać otwartej bety, która ma wystartować w tym miesiącu. I mimo że uwielbiamy takie małe degustacje, jakie zapewnia nam beta, przejdźmy teraz do gier, w które w lipcu będzie można naprawdę mocno się wgryźć. Miesiąc rozpoczęliśmy z przytupem za sprawą Far Cry pięć, który trafił do Xbox Game Pass pierwszego lipca. Ta ciesząca się uznaniem kontynuacja serii strzelanek z otwartym światem przenosi graczy do spokojnego, małego regionu Hope County, który niestety został opanowany przez apokaliptyczne dziwadła. Naszym zadaniem jest zaprowadzenie porządku, systematycznie przemierzając mapę, dokonując zwiadów, zajmując terytoria i budując sojusze, które powoli przechylą szalę zwycięstwa na naszą stronę.
Możecie też po prostu rzucić się w wir walki i zobaczyć, co się stanie. Rzecz w tym, że Far Cry pięć daje wam swobodę grania jak chcecie, a jednocześnie potrafi opowiedzieć niesamowicie wciągającą historię o wierze, społeczności i o tym, dlaczego nigdy przenigdy nie powinniście dołączać do żadnej sekty. Nikt nie rozumie lepiej, jak ważne jest bycie pierwszym niż kierowcy samochodów wyścigowych, więc to zrozumiałe, że F jeden dwa tysiące dwadzieścia dwa odpaliło silniki już pierwszego dnia miesiąca. Gra zapowiada się bardziej wciągająco niż kiedykolwiek, pozwalając graczom uczestniczyć w każdym etapie wyścigu, od udziału w okrążeniu formującym, po prowadzenie zespołu przez pit stopy i radzenie sobie z ewentualnymi problemami. Adaptacyjne A I w grze gwarantuje, że niezależnie od tego, czy jesteście doświadczonymi czy początkującymi kierowcami, F jeden dwa tysiące dwadzieścia dwa postawi przed wami ciekawe wyzwania. Sportowego lata z Xboxem ciąg dalszy, bo siódmego lipca na kort wychodzi Matchpoint Tennis Championships. Mając do dyspozycji około tysiąc trzysta niepowtarzalnych animacji motion capture, akcja na kortach Matchpointu jest oszałamiająco realistyczna, co pozwala uchwycić wszystkie taktyczne niuanse tego sportu. Liczy się przewidywanie kolejnych ruchów przeciwnika, wybór odpowiedniego uderzenia, a następnie oddanie go z odpowiednią siłą. Co najlepsze, gra trafia od razu do Xbox Game Pass, dzięki czemu gracze Xbox Series X będą mogli podziwiać akcję w pełnej rozdzielczości cztery K Ultra H D, zmierzając ku chwale na kortach Wimbledonu. Jeśli jednak wolicie zrezygnować z letniego słońca i wcześniej zacząć przygotowania do Halloween, to ósmego lipca z piekielnych czeluści wyłoni się pierwszoosobowy horror Madison, który przerazi was do reszty. Wcielamy się w postać Luki, faceta borykającego się z poważnymi osobistymi demonami. A właściwie to jednym demonem, ale takim prawdziwym, który lubi więzić ludzi i zmuszać ich do odprawiania przerażających starożytnych rytuałów. Przemierzając pomieszczenia upiornego dworu, do obrony będziecie mieli jedynie stary, rozklekotany Polaroid, a biorąc pod uwagę to, co do tej pory zobaczyliśmy, naprawdę nie sądzę, by to wystarczyło. Lipiec to także miesiąc, w którym As Dusk Falls pojawi się w Game Passie w dniu swojej premiery, czyli już dziewiętnastego dnia miesiąca. Zainspirowana takimi tytułami jak Breaking Bad i Fargo, ta chwytająca za serce przygoda opowiada o losach dwóch rodzin, których życie komplikuje się w wyniku nieudanego napadu. Od tego momentu historia wypełnia się trudnymi decyzjami, które mogą mieć ogromny wpływ na losy każdej z postaci i ich wzajemne relacje. Oczywiście nie chodzi tu tylko o ostateczny obrót spraw. As Dusk Falls skłoni was również do zastanowienia się nad powodami każdej podjętej decyzji i wartościami, które kierują waszymi wyborami. A żeby było jeszcze ciekawiej, w tytuł można grać w kooperacji z maksymalnie siedmioma innymi graczami, zarówno lokalnie, jak i w sieci. Całość zapowiada się na głęboko poruszające i terapeutyczne doświadczenie fabularne albo na prawdziwą emocjonalną masakrę.
Wychowanie dziecka jest trudne. Jeszcze trudniejsze jest jednoczesne wychowywanie całej gromadki dzieci. Ale wychowywanie ich w czasie, gdy świat wokół nas nękają rozmaite katastrofy ekologiczne, a my jesteśmy tylko zwyczajnym lisem, brzmi naprawdę bardzo ciężko. Już dziewiętnastego lipca będziemy mogli zagrać w Endling Extinction is Forever, side-scrollową produkcję, w której przyjdzie nam przeprowadzić nasze kochane kudłate dzieci przez skażone zgliszcza naszego świata. Będziemy musieli nie tylko chronić je i karmić, ale także nauczyć umiejętności przetrwania. Wspaniała cel shadingowa grafika i mocne ekologiczne przesłanie sprawiają, że Endling Extinction nie tylko skłoni was do refleksji, ale też do głębi was poruszy. Hell Pie to z pewnością najpaskudniejsza gra tegorocznego Summer of Gaming Showcase. To platformówka trzy D z zamiłowaniem do obsceniczności, jakiej nie widzieliśmy od czasów Conker's Bad Fur Day. Grając jako udręczony demon o imieniu Nate, przemierzamy świat w poszukiwaniu składników potrzebnych szatanowi do upieczenia ciasta. Przynajmniej nie grozi nam samotność podczas podróży, ponieważ Nate i towarzyszący mu anioł Nugget są dosłownie nierozłączni i wcale nie chodzi tutaj o ten wielki łańcuch. Pełen obleśnego poczucia humoru, sprośnych treści i ogólnego braku przyzwoitości, Hell Pie pojawi się, by zachwycić i obrzydzić nas wszystkich dwudziestego pierwszego lipca. Wayward Strand to gra fabularna, której akcja rozgrywa się na pokładzie latającego szpitala. Brzmi jak dość niepraktyczny sposób na świadczenie opieki zdrowotnej, ale z drugiej strony nie jesteśmy lekarzami, więc kto wie. Tak czy inaczej gra pozwala wędrować po szpitalnych korytarzach, spotykać pacjentów i poznawać ich życie. Być może będziecie w stanie zaoferować im pomocną dłoń, albo chociaż parę gotowych do wysłuchania uszu, ale od każdego, z kim porozmawiacie, dowiecie się czegoś ciekawego. Jednak to, co naprawdę wyróżnia Wayward Strand od innych gier fabularnych, to to, że postacie niezależne nie będą czekać, aż pojawi się główna postać i wprawi ich życie w ruch. Czas płynie tak samo dla wszystkich w trakcie gry, dzięki czemu żadne dwa przejścia nie będą takie same. Capcom produkuje klasyczne gry dłużej niż ktokolwiek inny w branży i ma na to dowody w postaci trzydziestu dwóch najlepszych retro perełek, które trafią na konsolę Xbox dwudziestego drugiego lipca wraz z Capcom Arcade Second Stadium. Każda z tych gier przeniesie was prosto do pięknych czasów, gdy gry wideo nosiły tak genialne nazwy jak Savage Beast, The King of Dragons czy Saturday Night Slam Masters. Aha, no i nie zapominajmy o takich tytułach jak Street Fighter i Mega Man, które też dają radę. Dzięki możliwości zmiany poziomu trudności i szybkości gry, te klasyczne tytuły stały się bardziej przystępne niż kiedykolwiek wcześniej. Dostępna jest nawet nowa, przyjemna funkcja Rewind, która pomoże wam uniknąć tego druzgocącego napisu Game Over. Eh, ta dzisiejsza młodzież nawet nie wie, jak ma dobrze.
Wiecie, co to Digimony? Takie cyfrowe potwory, które uważają się często za mistrzów? W latach dziewięćdziesiątych były bardzo popularne, a teraz powracają w zupełnie nowej grze Digimon Survive. Opowiedziana w stylu powieści wizualnej historia gry koncentruje się na grupie nastolatków, którzy nagle zostają przeniesieni do dziwnego świata pełnego przerażających potworów. Na szczęście niektóre z nich wydają się być przyjaźnie nastawione, istnieje bowiem aż sto trzynaście różnych odmian, które można wytrenować, by pomogły nam przetrwać w nowym, nieznanym otoczeniu. I chociaż możecie spokojnie radzić sobie z każdą sytuacją, wykorzystując Digimonowe oręże w turowych potyczkach, to Digimon Survive pozwala także na wykorzystywanie słów, budowanie relacji, zamienianie wrogów w sojuszników, a nawet wpływanie na bieg fabuły poprzez podejmowane decyzje. Oprócz tych wszystkich niesamowitych gier, kilka z naszych ulubionych tytułów otrzyma dodatkową zawartość, która obejmuje wszystko, od zabawkowych samochodzików po klasycznych piratów. Przed nami mnóstwo jaskrawo-kolorowej i niewiarygodnie dziecięcej zabawy. Forza Horizon pięć sięga głęboko do pudełka z zabawkami, żeby dziewiętnastego lipca wyciągnąć z niego rozszerzenie Hot Wheels. Dodatek zawiera dziesięć kultowych zabawek przeskalowanych do rozmiarów prawdziwych samochodów oraz osiemdziesiąt różnych elementów torów, z których gracze mogą budować własne, zaprzeczające prawom grawitacji trasy. To rozszerzenie gwarantuje wiele godzin świetnej zabawy dla kierowców w każdym wieku. Już dwudziestego pierwszego lipca Sea of Thieves rozłoży żagle i wyruszy w rejs po siódmym sezonie z nową zawartością, która mogłaby po brzegi wypełnić cały hiszpański galeon. W tym sezonie podejmiecie się wielkiego zadania, stając się prawdziwymi morskimi kapitanami. Nadacie nazwę swojemu statkowi, dostosujecie kabinę do własnych potrzeb i zrobicie wszystko, co robi kapitan, by uzasadnić noszenie tak wielkiego wymyślnego kapelusza. Oczywiście Xbox uwielbia trzymać nas w napięciu, więc kto wie, co jeszcze pojawi się w nadchodzącym miesiącu. Ale patrząc na to, co już wiemy, czeka nas naprawdę udany lipiec. W międzyczasie pamiętajcie, żeby zasubskrybować nasz kanał i kliknąć w dzwoneczek, by mieć pewność, że jako pierwsi dowiecie się o wszystkim, co nas czeka. Trzymajcie się, cześć!